Cześć!
Cześć! Tu Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Cześć, tu Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Smutno trochę, dziewczyny, czy nie? Kończy się już rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Dzisiaj mamy Sylwestra. Z tej okazji życzymy Wam wszystkiego, co najlepsze w następnym dwa tysiące dwudziestym szóstym roku.
Tak, samych sukcesów, spełnienia marzeń, piątek, szóstek w szkole.
Tak, i żebyście przez ten kolejny rok oglądali nasz kanał Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Tego życzymy też i sobie.
Tak, tak.
No właśnie.
A dzisiaj życzymy szampańskiej zabawy sylwestrowej, udanej imprezy.
Tak jest. A my dzisiaj bawimy się przy shortsach. Przy shortsach z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Nie robiliśmy takiego rankingu grudniowego, ale było takie trzy fajne shortsy w grudniu, dlatego może właśnie zaprezentujemy chociaż tą najlepszą trójeczkę grudniową, dobrze?
Dobrze.
I w ogóle dzisiaj musimy tak szybko, szybko, mało gadamy, dużo oglądamy shortsów, bo mamy, no za chwilę o tym się dowiemy dlaczego, ale słuchajcie, dobra, trzecie miejsce w grudniu zajął shorts Jak to możliwe i miał sto dwadzieścia siedem tysięcy wyświetleń.
O.
To to, Agatko, pamiętasz?
Tak, to to.
O co chodzi?
<laughs> Dobry jest ten shorts, fajny.
No, a tak się zawsze dzieje, jak coś w nos spadnie.
I tak długo, długo, długo.
No.
No ale to już było tak aż z przesadą trochę, nie?
No.
To, to długo.
Ale fajnie.
Tak, no tak miało być.
Miejsce drugie w grudniu to shorts Moja ręka lewituje, Agatka. trzysta tysięcy wyświetleń.
O, wiem też.
Sprawię, że twoja ręka będzie unosiła się do góry wbrew twojej woli. Ten efekt jest absolutnie absurdalny, ale naprawdę działa, więc warto go wypróbować. Na chwilę musisz odłożyć telefon i słuchać tylko, co do ciebie mówię. Na początku wystaw prawą rękę w ten sposób, a lewą ręką przykryj swoją prawą dłoń o tak.
Ciekawe, czy się uda, nie?
Następnie musisz naciskać lewą ręką w dół, a prawą ręką cały czas kontruj w górę. Lewa w dół, prawa w górę i siłuj się tak przez dobre dziesięć sekund. dziesięć, dziewięć, cały czas prawa idzie do góry, lewa ciągnie ją w dół. Postaraj się nie przeważyć ani jednej, ani drugiej dłoni. Jeszcze jakieś pięć sekund. Ciśnij tą lewą rękę, prawa ręka ciśnie do góry, lewa ręka ciśnie w dół. trzy, dwa, jeden i teraz puść lewą rękę i prawą. Pozwól jej teraz swobodnie opadać. Z tym, że ona nie opada,
Działa, zobaczcie, działa, działa, tutaj też
Co jest?
ale unosi się do góry.
działa.
Coraz bardziej i bardziej. Jeżeli dla ciebie zadziałało, napisz w komentarzu i zaobserwuj Pokaż Sztuczkę.
No dobra, więc słuchajcie, no na żywo tutaj się przekonaliśmy, że to wszystko działa. Rzeczywiście dziewczyny robiły to samo, Monika, no u ciebie.
Taka lekka się ta ręka wstaje.
I poszła, poszła do góry, rzeczywiście.
No.
Agatka, jesteś bohaterką w grudniu, ponieważ na miejscu pierwszym jest również short, który ty wykonywałaś. Jest to pajacyk. To jest bardzo fajny short, bardzo śmieszny, tylko niestety bez dźwięków tutaj będzie. Szkoda, bo tam fajna jest muzyczka, no ale dobra, chociaż zobaczmy, jak to wszystko wyszło nam.
A, to to.
No to jak...
A czemu bez dźwięku?
Mm.
No bez dźwięku, no niestety zablokowane są dźwięki, ale to jest słodkie.
Ale jaki słodziak!
O, maluszek.
To jest bardzo słodkie, to było bardzo fajne. I ten shorts pajacyk, gdyby tutaj policzyć te wszystkie najlepsze shortsy z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, zająłby dwudzieste pierwsze miejsce.
O!
Więc całkiem nieźle, bo był nakręcany w grudniu i to już pewnie tak pod koniec grudnia, osiemnastego nawet, no.
Ej, co jest? A ile on miał? Ile on miał wyświetleń?
No siedemset tysięcy, siedemset tysięcy. Nie, za, nie załapał się jeszcze do miliona.
E, no to nic.
A my dzisiaj zrobimy, obejrzymy sobie wszystkie filmy na naszym kanale, shortsy, które osiągnęły y, co najmniej milion wyświetleń, a było ich dużo, więc y, właśnie dlatego musimy się dzisiaj śpieszyć. Jeszcze wam powiem, no ten pajacyk byłby dwudziesty pierwszy, na dwudziestym byłoby, byłby film Jest może Martyna, która była nakrę-,
A, to wiem.
A,
Serio to?
ale była nakręcana w dwudziestym czwartym, słuchajcie, a w dwudziestym piątym też jej dobrze tutaj szło.
tak.
A.
Ej, co jest?
dziewiętnaste miejsce to Pół serduszka, osiemset dziewięćdziesiąt tysięcy wyświetleń. osiemnaste miejsce to jest Napad na twoje serduszko, dziewięćset trzydzieści tysięcy wyświetleń, więc już tutaj
A?
Prawie.
prawie, prawie.
Prawie, prawie.
A na miejscu siedemnastym jest Chciałabym zamówić pizzę. I tutaj brakowało dosłownie chyba tysiąc tylko do miliona, więc ja już tutaj zakwalifikowałem, że,
Serio? No dobra.
A, no dobrze.
yy, że, no, że tutaj tego shortsa obejrzymy.
Dzień dobry, chciałabym zamówić pizzę. Dobrze, może ukole?
O, wiem.
Nie chcę żadnej rukoli, dajcie mi pepperoni.
<laughs>
To kiedyś było bardzo popularne.
No ale teraz no też te, ty, tyle ma tych wyświetleń, no to też.
No.
My to nagrywaliśmy w sierpniu, tego shortsa.
No właśnie widać krótkie spodenki, krótkie rękawy.
No.
No właśnie, cieplutko.
Teraz siedzimy w bluzach, w swetrach.
Miejsce szesnaste. Film też z dwudziestego czwartego roku jeszcze.
O.
Mam cztery latka.
To to, mamusia, tatuś.
Tak, to jeszcze, tak. Milion i dziesięć tysięcy wyświetleń.
Mamusia, tatuś, to ja. Mam cztery latka. Wszystko będzie dobrze. Ram, pam, pam. Mamo!
Jejku, Agatka jakaś bezzębna troszkę tam była.
Dobry. No tak, no bo to, to było...
Taka i jeszcze fioletowe okulary miałaś.
To było w sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
O.
Jest, no właśnie, zobaczcie jeszcze, nie dość, że w dwudziestym czwartym to sobie dobrze radziło, to jeszcze i w
Półtora roku temu.
No.
dwudziestym piątym sobie dobrze.
Ale ja pamiętam, bo my to nagrywałyśmy z Agatką, to nie miało, my nie miałyśmy tego wystawić, ale w sumie później posz, poszłyśmy do taty i mu to pokazałyśmy, tata powiedział, że śmieszne i żebyśmy wstawiły.
Śmieszne, no pewnie, że tak. I zobaczcie, przez dwa lata ten shorts świetnie sobie radzi.
No.
Miejsce piętnaste to też jest dwudziesty czwarty rok nagrywania i to jest film Excuse Me Agatki.
Mm.
W zestawieniu w dwudziestym czwartym roku ten film zdobył drugie miejsce.
O.
No, czyli był drugim, drugim najchętniej oglądanym y, shortsem w dwudziestym czwartym, a w dwudziestym piątym jest piętnastym najchętniej oglądanym shortsem.
Ja cię.
Śmieszy, cały czas śmieszy.
No.
Ten film miał milion sto osiemdziesiąt tysięcy wyświetleń, słuchajcie.
O, to git.
Czemu cały czas ja jestem?
No właśnie.
No.
Często jesteś ty na tych shortsach, ty jesteś główną bohaterką naszych shortsów, Agatko.
No.
Miejsce czternaste to Zuzia. To nagrywaliśmy z mamunią chyba. I tu jest też mil...
A, to wiem.
Tak, milion czterysta tysięcy wyświetleń. Przypomnijmy sobie.
Czy możesz mi powiedzieć, kim jest Zuzia i dlaczego do ciebie wydzwania?
Co? Nie, to jest Blecki.
Nie, nie jest. Nie jest napisane Zuza i Kwiatuszek.
Nie no, ale serio to jest Blecki.
Kim ona jest?
No to odbierz, śmiało.
No dobra, to zobaczymy. Halo? O, siema Blecki. Tak, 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 już podaję. Możesz mi powiedzieć, czemu masz zapisanego Bleckiego jako Zuzia?
O, bo jakby był zapisany jako Blecki, to w życiu byś mi nie przyniosła tego telefonu.
No.
No, przypomnieliśmy sobie, tak, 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 pamiętam.
Przypomnieliśmy sobie. No, fajny taki żarcik.
No.
Przechodzimy teraz szybciutko do miejsca trzynastego, a na trzynastym co potrzeba? Pamiętacie? Milion czterysta sześćdziesiąt.
Ja, Janek, znaczy nie Janek, chyba tylko to. Yy, Miet, Mietek.
Chyba, tak, tak, milion czterysta sześćdziesiąt tysięcy wyświetleń.
Dobre, otwarte?
Dzień dobry, co potrzeba?
<laughs>
Kebaba.
Mietek, kręć tam kebaba. Zaraz będzie.
No i co można powiedzieć o tym shortcie? Komu się bardzo podoba shorts? Naszej babci, prawda?
Tak.
I dziadkowi.
No.
Często, często proszą, żeby właśnie, no, sobie, czy tam sobie sami puszczają, czy, czy właśnie, żeby im
No. No.
I sobie, i sobie to mówią tylko.
puścić.
Mietek, kręć tam kebaba.
<laughs>
<laughs>
No.
No bo śmieszny shorts i fajnie wyszedł.
I za każdym razem się tak samo śmieją.
Miejsce dwunaste w dwa tysiące dwudziestym piątym roku to shorts króciutki lub, czyli taki zapętlający się. Milion sześćset dwadzieścia dziewięć. Aha, w ogóle coś wam jeszcze powiem.
No.
Trzy kolejne shortsy y, mają prawie identyczną y, ilość wyświetleń.
Aha. No dobra.
Milion sześćset trzydzieści tysięcy, prawie każdy, tylko tam się o tysiąc y, różni. Tutaj jest milion sześćset dwadzieścia dziewięć tysięcy wyświetleń lub. I on będzie y, dwa razy puszczony, bo jest bardzo króciutki i on się zapętla.
Dobra.
O Boże. Widać.
Ach, troszkę widać, ale chyba jest dobry, skoro jest tak chętnie oglądany.
Widać. No, widać. No.
No, taki smutasek sobie siedzi.
Dobrze.
Tak.
Ta, ciężko było nakręcić ten film, bo to naprawdę trzeba tam kilka razy, tak, tak.
Tak, to jest kilka razy.
Przechodzimy do miejsca jedenastego. Tak jak właśnie wspominałem, bardzo podobna ilość wyświetleń, milion sześćset trzydzieści dwa tysiące wyświetleń. Jasiu, taka piosenka. Pamiętacie?
Nie.
Śmieszna.
Dobra, obejrzyjmy.
No dobra, oglądamy.
Tak z tytułów to czasem się nie pamięta.
Jasiu, proszę, odłóż to.
O!
Jasiu, ciszej, grzeczny bądź. Zabawki ci nie kupię dziś. Słodyczy też nie kupię ci. Nie wolno, Jasiu, nie wchodź tam.
Bo zaraz cię zabierze pan. Nie! Ostatni raz ja proszę cię. Nie! Mamusia dzisiaj ma zły dzień. Nie!
Ale Jasio łobuzowaty.
Niesforny, niesforny Jasio.
Ojejku.
No właśnie. No ale fajnie, jedenaste miejsce, całkiem nieźle. Dziesiąte miejsce to jest też podobna liczba wyświetleń. O, a co to? Milion sześćset trzydzieści trzy tysiące.
O, a co to? Czy to twoje?
O, a co to? Czy to twoje? To się oddaję. Eee, dzięki.
<laughs> Takie
Ja to potem, jak,
Takie dziwne
słodziutkie.
no, jak dziewczyny nagrały tego shortsa, to ja to cały czas
to było.
Tak.
gadałam, normalnie cały czas ja mówiłam, o, a co to? Czy to twoje? Proszę.
<laughs>
No.
Oddaję, dzięki. Cały czas to mówiłam normalnie.
Tak wchodzi w głowę, nie?
No.
Tak.
Miejsce dziewiąte, dziewczyny, troszkę może zaskakujące, to jest też film z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
O.
No.
On sobie tak chyba dobrze nie radził w tamtym roku, mi się wydaje. Eat Finger, Agatka. Eat Finger, pamiętasz?
A to jest takie, że się tak ten?
No takie, takie, takie jedzenie palców, takie z, z lustrem jakby.
Jedzenie palców?
O nie, to to.
A.
O, jakieś to jest obrzydliwe.
No.
O, fu.
<laughs>
Eee, mnie to obrzydza.
Obrzydzało.
Jeszcze taki jest short, jak ty zjadasz palca swojego. No przecież wiadomo, że tego nie zjadasz.
No to nie wiem, no jednym się podoba, drugim się nie podoba.
Ale mnie jakoś to...
Jeszcze zapomniałem podać, ten shorts osiągnął milion dziewięćset tysięcy wyświetleń w dwa tysiące dwudziestym piątym. Całkiem.
I to teraz już przejmuję, przechodzimy do dwóch milionów? Czy jeszcze jest?
Miejsce ósme, tak, już będzie ponad dwa miliony. Śmieszny też shorts, dawaj popita, dwa miliony sto tysięcy.
O, to było śmieszne.
Ej, ludzie, pomocy, bo jakieś kaszajaty mnie gonią i chcą mi zabrać popita! Popita!
<laughs>
<laughs> Tutaj fajnie z tym dźwiękiem się wszystko ładnie zgrało, dlatego tak to świetnie wyszło, no.
No. No. Ale na początku nam to nie wychodziło, bo my w złych momentach wybiegaliśmy.
Tak. No.
Albo za wcześnie, albo za późno.
Tak, tak, albo ktoś tam się tak pokazał, głowę wystawił.
No.
Troszeczkę więcej wyświetleń, dwa miliony sto trzydzieści tysięcy wyświetleń osiągnął film Dlaczego lepiej nie iść do szkoły. To jest fajny filmik, to tutaj naprawdę bardzo dobrze, no dłuższy taki troszkę, no dobra, obejrzyjmy.
O! To jest taki długometrażowy nawet bym powiedziała. Tak, tak.
Ci dlaczego lepiej nie chodzić do szkoły. Jeśli idziesz do szkoły, wstajesz wcześnie rano.
No tak.
Jeśli wstajesz wcześnie rano, jesteś zmęczony. Jeśli jesteś zmęczony, śpisz na lekcjach. Jeśli śpisz na lekcjach, zostajesz przyłapany przez nauczyciela.
<laughs>
Jo.
Jeśli zostajesz przyłapany przez nauczyciela, krzyczy na ciebie mama w domu.
Wow.
Jeśli krzyczy na ciebie mama, dostajesz karę.
Ale jaki maluszek.
Jeśli dostajesz karę, nie możesz wychodzić na zewnątrz.
Siedzi w kącie.
Jeśli nie
No.
No,
możesz wychodzić na zewnątrz, nie widzisz się ze swoimi przyjaciółmi.
smutne są.
Wtedy stajesz się bardzo samotny. Kiedy robisz się samotny, jesteś smutny.
Próbuję się nie zaśmiać.
Ojej.
Jeśli się smucisz, to płaczesz.
<laughs>
Kiedy płaczesz, bolą cię oczy. Jeśli bolą cię oczy, idziesz do doktora.
Jeśli wizyta jest bardzo droga, tracisz swoje wszystkie pieniądze. Jeśli tracisz pieniądze, nie możesz kupić jedzenia. Kiedy nie masz jedzenia, głodujesz.
<laughs>
Kiedy głodujesz, umierasz. Dlatego nie idź do szkoły.
Fajny wywód, bardzo śmieszny to był.
Tak, tak.
No.
Super, super.
Super, ktoś to wymyślił, ten dźwięk.
Agatka świetnie to odegrała.
I Agatka się...
Brawo dla Agatki.
Brawa dla Agatki, tak jest. A na miejscu szóstym Stoję na rękach.
Wiem.
Dwa i pół miliona wyświetleń.
O jacie.
Dziwnie mi oczy latają tak.
Ej, ty w ogóle jest taka dziwna
No.
No.
tam jesteś.
No.
Ciężko to było nagrać, słuchajcie, to było cię.
Ale przecież to widzę, że tam macie podłogę.
No dobra, jeju.
No ktoś jak nie wie przecież jak to jest, no to...
Może tak podło- może takie panele mamy na suficie.
No właśnie, no słuchajcie. No a widać podobało się, chyba dobrze było zrobione. No bo szóste miejsce i tyle wyświetleń.
I te włosy takie.
I te włosy jeszcze ci przytrzymywałem właśnie, żeby wyglądały tak, jakby wisiały, no. <laughs> Miejsce piąte. trzy miliony sto tysięcy wyświetleń.
Uhuhu.
Wow. Ej, to duża jest ten, przepaść.
Tak, i to wy dziewczyny nagrywałyście i same to wymyśliłyście. I love. Znaczy same podkładałyście ten głos.
A, wiem, na, w Mrągowie.
Tak, na feriach, na feriach byliśmy. No.
I love TikTok. I love Facebook. I love Snapchat. I love Instagram. I love you. Oh, stop! YouTube.
<laughs> Dobry, fajny trend, trend, bardzo śmieszny.
No.
Tak.
No i super.
Tren.
Śmiesznie.
Co jak?
Tren Jana Kochanowskiego może.
Trend Jana Kochanowskiego, właśnie. Miejsce czwarte, dziewczyny, i tu zaczynają się już poważne liczby.
Miliony.
Mi, no, do miliony to były już od samego początku, ale tu się już zaczyna sześć milionów.
Wow.
Wow.
sześć milionów wyświetleń na miejscu czwartym. Uczę się, mamusiu.
Ty tylko internet, internet, internet! I zero pomocy dla mnie, i zero nauki, a później pała, pała, pała! Tak samo jak twoja siostra!
<laughs> O, o. <laughs>
Ale tak jest.
A ty co? Uczę się, mamusiu.
Ale, ale to naprawdę jest.
Jej. Mama Furii. Jest życia wzięte. Monika ma taką rezerwową książkę do geografii.
No.
Kiedy nie wchodzę, to zawsze tej geografii się uczy na tej samej stronie.
Przechodzimy do podium i tu też są już wielkie liczby. E, numer trzy, test oczu, siedem milionów pięćset pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń.
To jest oczu?
Tak, to jest niedawno nagrywany shorts i on teraz tak idzie bardzo.
To, to jest ten, że kto pierwszy zamknie oczy? Kto pierwszy mrugnie?
Nie, nie, to nie jest to.
No tak. Dobra, obejrzyjmy.
Uwaga, zobaczymy.
To to.
To!
Pomyśl, że to widziało tam ileś tam milionów.
Widzisz, Agatko, więc dobrze tutaj było, jak ci podpowiedziałem, że pomyl się.
No właśnie, no.
Agatka przecież by to zrobiła bez problemu, ale no tutaj taki efekt, że ktoś się tam myli i ktoś to później ogląda i tak sobie myśli, czy mi się to uda może.
No. No.
No ale słuchajcie, trzecie miejsce, siedem, ponad siedem milionów. Więc ile może mieć shorts na drugim miejscu? Jak obstawiacie?
dziesięć milionów.
dziesięć? No troszkę mniej.
Dziewięć.
Osiem.
No osiem milionów czterysta tysięcy wyświetleń.
Oho, ho.
No jest to y, shorts, który ja obstawiałem, że wygra y, zestawienie roczne, ale zajął drugie miejsce. No też nieźle mu to poszło.
Pewnie jump.
Jump.
To kto jest na pierwszym?
Co?
Ej, co?
No. Miejsce drugie oglądamy bez muzyki niestety. No,
Nie.
A.
bo tutaj tego nie możemy puścić.
Ja będę śpiewać.
To Agatka śpiewa, uwaga.
Pim pam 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 pum pam piu piu. Pim pam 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 pum pam piu.
Hmm.
No dobra, nie umiem.
<laughs> No dobra.
<laughs> A pamiętam.
Ja cię. Ale potrafisz.
Ej, jakby Agata była jakaś
No.
Akrobację.
taka wklejona tam.
No.
No tutaj bez muzyczki to rzeczywiście trochę to słabo wygląda.
No.
No ale, no ale robi furorę, robiło furorę i cały czas jeszcze idzie ten shorts.
No.
Wprawdzie on był kiedy tam nagrywany.
No bo to człowiek ogląda i się zastanawia, jak to ktoś zrobił, ktoś inny.
No właśnie.
No.
To takie bardziej też z technicznego punktu widzenia.
No.
Jak, jak to tak?
Jak to, jak to zostało zrobione, prawda?
No właśnie, mnie by to zastanawiało najbardziej.
No.
<laughs>
Mama by nabiła te osiem milionów wyświetleń.
No, <laughs> jak to jest zrobione?
Miejsce drugie to było osiem milionów wyświetleń ponad, a miejsce pierwsze?
No.
Zgadujcie.
Dziewięć pół.
Więcej.
Dziesięć.
Więcej.
Dwanaście.
Więcej.
Piętnaście.
No troszkę mniej. trzynaście milionów
Wow.
O,
sześćset siedemdziesiąt tysięcy wyświetleń.
To short.
Jest to shorts. Monika już wcześniej mówiła.
Three second song.
Three second song.
Co?
No.
ja cię.
No właśnie, puśćmy go dwa razy nawet.
This is a three second song. This is a three second song.
Pomyśl, że to widziało trzynaście milionów ludzi.
Co, co trzeci Polak w Polsce.
To jest niesamowite, jak ten shorts poszedł. Nagrywaliśmy go nie dłużej niż, niż parę sekund tak naprawdę.
Trzy sekundy.
Tak.
Słuchajcie, no to było y, krótkie, tam nie było za bardzo powtórek.
Ojej.
Po prostu Agatka stanęła, nagrała. No i słuchajcie.
Tak, i potem jeszcze jako Boba zrobiliśmy i potem jeszcze, że dwie sekundy.
Tak, no to tamte już tak, tak dobrze nie poszło.
No tak.
No ten oryginalny poszedł wyśmienicie, super, no ponad trzynaście milionów.
Co jest?
Kto by się to spodziewał?
Oho, ho.
To był taki szybciutki ten ranking, no bo dużo było tych filmów.
Tak.
Bardzo się cieszymy, że oglądacie nasze shortsy, że, że one osiągają takie wielkie liczby.
Tak, tak.
No i
Zapraszamy do oglądania w przyszłym roku, bo też będziemy produkować różne shortsy, filmiki.
tak jest. Zastanawiamy się, czy robić zestawienia miesięczne, bo jakoś tak mamy teraz ten problem, że te zestawienia miesięczne tak jakoś może Wam się mniej podobają.
Napiszcie w komentarzach, czy chcecie.
W komentarzach. Robić, robić dalej rankingi shortsów czy nie. I jeszcze raz Wam e, oczywiście życzymy wszystkiego dobrego w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. E, sobie życzymy e, udanych filmów.
Widzimy się za rok.
Tak jest. Klikajcie łapeczki w górę pod dzisiejszym filmem, klikajcie miniaturki filmów, które Wam się pojawiły na ekranie. Oglądajcie inne filmiki na kanale Fiki Miki, Agatki i Moniki oraz e, na kanale Monika Olech. E, subskrybujcie nasze kanały k-, e, i wszystko. <laughs> Dobra, taka pomyłka na sam koniec roku. Ojejku. Pa, pa!
Pa!
Pa!